Bo co? Gerardo ma wysoki poziom cholesterolu. Następnym razem zamówimy coś bardziej zdrowego. Nic mi nie jest. Nie traktuj mnie jak chorego. A ja Martin? W szpitalu. Rozmawiałaś z nim? Tak. Możesz nam zdradzić o czym? O niczym ważnym. Oświadczyłaś mu się. Przecież go kochasz. Tak, ale dlaczego miałabym mu się oświadczać? A dlaczego nie? Bo nie pora na to. Teraz myślę tylko o dziecku, nie o małżeństwie. Jose Antonio będzie miał dwójkę dzieci z dwiema kobietami jak Arabowie albo Chińczycy. Nie bądź złośliwa. To prawda. Jeśli zrobił Sandrze dziecko, to dlaczego Milagros miałaby czekać ze ślubem na urodzenie swojego? Wiesz co, twój tata ma rację. Jesteś strasznie złośliwa. Dziękuję. Jesteś wspaniały. Jedz. Zrobiło się późno. Pewnie Fernanda będzie mi wypominać spóźnienie. Nie martw się, jedz spokojnie. Zawiozę cię do biura. Nie jestem głodna. To pewnie z wrażenie. Nie wyjdziesz stąd, dopóki nie skończysz. Nie mam prawa zwracać ci uwagi, ale nie mogę udawać, że niczego nie widzę. I gniewasz się? Zdałem sobie sprawę, że jesteś okrutna wobec Milagros. Lubisz ją dręczyć. Masz na myśli moją uwagę o dzieciach Jose Antonio? Tak, ale nie tylko. Martwi mnie w ogóle twoja postawa. A co, nie mówiłam prawdy? Musiałaś jej to przypominać? Milagros nie jest głupia. Przeżywa trudne chwile. A co miałam robić, milczeć? Tak, bo to nie twoja sprawa. To twoja sprawa. Stosunki Jose Antonia i Milagros są bardzo złożone. Dlaczego chcesz je komplikować? Bronisz Milagros, ale nie chcesz wiedzieć, co ja czuję. Nigdy nie próbowałeś mnie zrozumieć. Masz rację. Oczywiście. Ale nie umiem z tobą rozmawiać. Kocham Cię bardzo, ale za mało Cię znam. Więc spróbuj mnie poznać i zrozumieć. Do tego czasu nie masz prawa mnie krytykować, bo na razie jesteśmy sobie obcy. Źle się czujesz? Przynieś mi szklankę wody. Co się stało? Straciła przytomność. Cierpi na chroniczną depresję. Ciśnienie? W normie. Zanieśmy ją do sypialni. Nie ma potrzeby zawozić jej do szpitala. Zażywa jakieś leki? Oto, co przepisał jej psychiatra. Dziwny, poza reakcją źrenic nie widać oznak poprawy. Przy tych dawkach lekarstw antydepresyjnych jej stan dawno powinien się polepszyć. Doktor Vergara twierdzi, że to bardzo głęboka depresja. To jeszcze nie powód, żeby nie reagowała na lekarstwa. Stan fizyczny pacjentki jest znakomity. Sporządzę notatkę dla doktora Vergara. Już lepiej? Wezwać Martina? Nie trzeba, dziękuję. Brakowało ci tchu. To przeze mnie. Niepotrzebnie tybie ci nagadałam. Powiedziałaś mi bolesną prawdę. Nie mam prawa Cię osądzać. Wybacz. Wiem, że niewiele zrobiłam, żebyśmy lepiej się poznali. Zobaczę, co się dzieje. Chodźmy do kuchni. Słyszałaś, lekarza. Twojej matce nic już nie grozi. Chcesz się pomodlić? Nie. Więc pogadajmy. Nie chcę. Nie mam ci nic do powiedzenia. Na pewno? Nie wierzę. Jeśli nie chcę, to daj jej spokój. Dobrze się czujesz? Nie. Wracasz do biura? A chcesz? Nie. Zostań ze mną. Więc zostanę. Co chcesz zrobić? Chcę poprosić Pabla, żeby udzielił nam ślubu. Może trzeba zmienić jej lekarstwo. A poza tym wszystko w porządku? Tak. Proszę się nie martwić. Czy pan się leczy? Ja? Czuję się znakomicie. Proszę porozmawiać z psychiatrą. W takich wypadkach rodzina pacjentki powinna być pod obserwacją. Depresja pana żony może mieć zły wpływ na pańskie zdrowie psychiczne. My właśnie miałem rozmawiać z doktorem Vergara. Powtórzę mu to, co pan powiedział. Chciałam cię przeprosić. Byłam taka niemiła. Powiedziałaś prawdę. Różne są sposoby mówienia prawdy. Co się stało? Rozgniewałam Gerarda. Zlękłam się, bo nie mógł oddychać. Gdzie on jest? Już mu przeszło. Zdenerwował się, bo trochę na niego nakrzyczałem. Pójdę do niego. Coś się przypala. Czy to coś? Co ty? Mówiłem, że trzeba stale mieszać. Nie przerwałam ani na chwilę. To tak jak się marzy o niebieskich migdałach. Dlaczego nie pomagacie? Sebastian i ja harujemy cały dzień, a wy długiecie sobie w nosie. Jestem kierowcą. Nie będę tyrał w kuchni. Trzeba zrobić nowy. Gdzie ma karena? Z bratem. będziemy się bez niej. Powiedz tylko, co mam robić. Tym razem nie nawalę. Co z nią? Bez zmian. Teodoro, idź się zająć panią Lucrecią. Pomóc ci? Jak ona się czuje? Fizycznie nic jej nie dolega. Jadę do doktora Vergary. Nie miałem okazji podziękować księdzu. Mam nadzieję, że upadek pana żony nie był groźny. Żony? Jak tylko wyzdrowieje, wezmą rozwód.